Cześć, tutaj Prywatność po Naszemu. Witają Was Patryk, wel Il Padrone.
I Kacper Wel Roningran. Cześć.
Cześć, słuchajcie, bardzo się cieszymy, że po no, dość długiej przerwie możemy do Was wrócić, ale wracamy pełni energii, pełni energii przede wszystkim w tym momencie motywowanej chęcią niesienia pomocy. Pamiętajcie, że tą pomoc oczywiście w obliczu wojny na Ukrainie, bo, bo, bo to jest ta pomoc, o której cały czas ostatnio słyszymy, cały czas ostatnio mówimy, cały czas nią ostatnimi czasy niesiemy. Pamiętajcie, że tą pomoc można nieść w różny sposób. Od oczywiście tych wszystkich odważnych ludzi, którzy chcą angażować się, mają swoje środki, czas i mogą jechać na granicę, przygarniać tych ludzi do siebie, pomagać jako wolontariusze na dworcach i tak dalej, i tak dalej. To jest wszystkie ogromne ukłony w waszą stronę. Po mniej więcej tego typu działania, które tutaj w tym momencie dzisiaj my będziemy chcieli podjąć z Kacprem, czyli wytłumaczyć wam niektóre kwestie, przynajmniej wytłumaczyć, podzielić się z wami naszym spojrzeniem.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. Motywowani sytuacją, która obecnie panuje, jeśli chodzi o też o prywatność, o jakąś dezinformację, o fake newsy, no postanowiliśmy tutaj pospieszyć też z pewnym wyjaśnieniem. Może to też pomoże uniknąć pewnych, pewnych sytuacji powielania właśnie niewłaściwych informacji, a co później przekłada się na jakieś paniczne zachowania, o których sobie zaraz z Patrykiem porozmawiamy. Dzisiaj, dzisiaj w formie zdalnej, w formie takiego trochę podcastu, więc, więc myślę, że Patryk, możemy zaczynać i od czego, od czego w ogóle dzisiaj zaczniemy nasz, naszą rozmowę.
Ja proponuję, Kacper, zacząć dzisiejszą rozmowę od tego, o, do czego nawiązałeś, czyli właśnie o tej dezinformacji, bo w ogóle dla niektórych, wydaje mi się, że dla niektórych to mogłoby być dość nowe słowo.
Mhm. No tak.
No, dla nas nie było. Myślę, że nie uchylimy zbyt dużego rąbka tajemnicy, jeśli powiem wam, że jesteśmy absolwentami uczelni wojskowej, o kierunkach bezpieczeństwa informacyjnego, stąd o tej dezinformacji również uczyliśmy się też i teoretycznie.
Tak, jako, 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 jako narzędzia wykorzystywanego właśnie w wojnie, w, w atakach hybrydowych.
Tak jest. O to chodzi.
Właśnie to jest istotne, że tak jak właśnie mówi, że, że sama dezinformacja to nie jest zjawisko, to jest wręcz narzędzie wykorzysty-, wykorzystywane w wojnie i w konfliktach.
Tak jest. To jest narzędzie, to jest broń. Tak jest.
I to jest istotne. To jest właśnie to, o czym chcieliśmy wam też powiedzieć i fa-, fajnie właśnie, żeby, żeby to wybrzmiało, że to jest właśnie narzędzie, a nie tylko sytuacja czy zdarzenie.
Tak jest. Tak jest, tak, tak jest. To nie jest jakieś zjawisko socjologiczne. Oczywiście pewnie możemy ją, tą dezinformację, to co się dzieje teraz w nie tylko cyberprzestrzeni, ale właśnie w społeczeństwie, w mediach, możemy to postrzegać jako pewnego typu zjawisko socjologiczne, ale pamiętajmy, dezinformacja, sianie fake newsów, e, odpowiednie zarządzanie tą informacją, wiadomościami, które trafiają do nas, do, do, do waszych oczu i uszu, Jest, tak jak Kacper powiedział, bronią, jest narzędziem walki e, wojny hybrydowej, bo to jest właśnie to, od czego chcieliśmy zacząć.
Mhm. Dokładnie. Tak.
Ta wojna, która toczy się w tym momencie na Ukrainie, nie żadna specjalna operacja, nie kryzys, jak niektóre państwa niestety nadal stara, starają się, tak jest, a to już w ogóle, to już w ogóle nawet nie, nie, tymi kategoriami nie idziemy.
Czy wyzwolenie.
Nazywajmy rzeczy po imieniu, to jest regularna wojna, to jest najazd jednego państwa na drugie wolne państwo, oczywiście Rosji na Ukrainę.
Tak jest. Które łamie też wszelkie, wszelkie, wszelkie konwencje i, i prawa człowieka, więc jakby to też
Tak, na co, na co są, na co są, na co są, na co są przecież dowody nagrania, ta wojna toczy się w technikolorze w internecie. To jest w ogóle fascynujące zjawisko.
dokładnie.
Natomiast, e, natomiast ta wojna e, toczy się w wielu różnych płaszczyznach. Jest ogromnie skomplikowana. Ja myślę, że niektórzy z obserwatorów, ludzi, którzy zajmują się analizą konfliktów zbrojnych, konfliktów jako takich, wojen, e, teorii wojskowości, e, myślę, że sami nie spodziewali się, jak skomplikowany może być konflikt zbrojny, w ogóle wojna, no nie mówię, nie mówmy tylko konflikt zbrojny, wojna w nowoczesnej, nie chcę, żebyście mnie źle zrozumieli, ale cywilizowanej części świata, cywilizowanej Europy. Myślę, że niewielu spodziewało się, jak bardzo konflikt zbrojny, wojna może być skomplikowana, na jak wielu płaszczyznach może się toczyć, bo nie wspominając o płaszczyźnie militarnej, która jest <clears throat> oczywiście um, bezsprzeczna, tak jest, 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 jest jakimś tam fundamentem <clears throat> tego konfliktu.
Bezsprzecznie tutaj. Mhm.
Natomiast e, mówimy tutaj o płaszczyźnie socjologicznej. Ta wojna dzieje się między nami, w społeczeństwie, w po- naszych postawach.
Tak, i to, i to jest to, co powiedziałeś, że ta, że ta wojna ma, nie ma wymiaru tylko militarnego, ale również e, mentalny i psychologiczny, co przekłada się później na pewne zachowania ludzi.
Tak jest.
To właśnie od czego chcieliśmy wyjść, czyli e, właśnie dezinformacja czym jest, jakie są jej, powiedzmy, przykłady i do czego prowadzi.
Mhm. Mhm.
E, bo, bo myślę, że tutaj, bo myślę, że tutaj ten finalny, że tak to ujmę, produkt, czyli zachowania ludzkie w tej wojnie tutaj też są przez kogoś sterowane i, i tak naprawdę planowane. Więc, więc myślę, że tutaj też jest to istotne, żeby, żeby, żeby to pokazać, żebyście widzieli, że to nie jest tylko pewien proces, który gdzieś tam jest głęboko, tylko po prostu on się faktycznie na nasze zachowania przekłada.
Tak jest.
Więc
Przekłada się nasze zachowania i dzieje się między nami. To jest ważne, nie?
tak, tak, dokładnie.
Żebyśmy, żebyśmy, żebyśmy po prostu, bo pierwszy e, krok do walki z dezinformacją, do walki z tym e, do, do obrony przed, tą, przed tym, przed tym narzędziem, które jest przez Rosję wykorzystywane, pierwszym krokiem będzie zrozumienie, że ta dezinformacja dotyczy mnie.
Mhm. Mhm.
Że to nie jest coś, co się dzieje, nie wiem, tylko w pudle telewizora, że to jest coś, dokładnie, że to coś, co się dzieje na, na Ukrainie, albo że to jest coś zupełnie mi obcego, coś da, dalekiego.
Tak. Albo za granicami innego państwa.
Nie. Dezinformacja ma na ciebie wpływ codziennie, każdego dnia, jeśli jesteś użytkownikiem social mediów, jeśli oglądasz programy publicystyczne, w których poruszane są kwestie ukraińskie, jeśli wreszcie czytasz gazety, czytasz newsy, dotyczy cię dezinformacja.
Mhm.
Możesz być jej celem.
No właśnie. No, no właśnie, no właśnie, czyli tutaj tych źródeł tak naprawdę, e, no teraz z racji tego, że mamy bardzo łatwy dostęp do informacji, to te tak naprawdę kanały, którymi one docierają do nas, są różne i ludzie atakujący, wykorzystujący właśnie te narzędzia dezinformacji też posługują się różnymi kanałami. Więc Patryk, może jakimiś przykładami, jakie są rodzaje, przykłady właśnie tej dezinformacji, która była wykorzystywana i wciąż jest wykorzystywana przez obce służby, obce, obce tak naprawdę państwo i na co przekłada się, na jakie zachowania w obecnych, tutaj, tutaj w obecnym czasie i w, obec- w naszym kraju też.
Jasne. I ja myślę, Kacper, że y, chyba tym jednym z pierwszych, oczywiście to nie jest, to nie jest, to, to, to nie były pierwsze działania dezinformacyjne Rosji, natomiast jednym z tych pierwszych działań, które wprost przełożyło się i za, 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 za chwilę zobaczycie, o co mi chodzi, wprost przełożyło się na ogromną zmianę zachowania nas wszystkich, znaczy nas wszystkich, no tych, którzy, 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 którzy tą dezinformację, mówiąc kolokwialnie, kupili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Był, było sterowanie przez Rosję kwestią em, braku paliw, czyli ten fake news, który poszedł, który został rozpowszechniony, że w związku z konfliktem na Ukrainie tego paliwa za chwilę zabraknie, jego na stacjach nie będzie, albo będzie kosztowało, nie wiem, sztabki złota.
Mhm.
Oczywiście ceny muszą pójść w górę, bo, bo, bo tak jest ten ekosystem z, z, energe, energetyczny skonstruowany.
Mhm.
One muszą pójść w górę, no bo jesteśmy w jakiś sposób zależni od paliw z Rosji. Poza tym to, co się działo, wywołało też pewne, pewną niestabilizację na rynkach paliw, natomiast nie o tym będziemy mówić. Więc to się musiało zadziać, ale od samego początku wszyscy eksperci, eksperci od paliw, od energetyki powtarzali jedno: paliwa nam nie zabraknie. Prezes Orlenu powtarzał, tak jest.
Tak, mamy rezerwy, mamy rezerwy i mamy też, mamy też dodatkowe jakby też węzły, którymi możemy pozyskać te paliwo. Też dzisiaj akurat rano, jakby nagrywamy to w niedzielę szóstego marca, więc, więc dzisiaj rano przeczytałem też, że już mamy kontrakt z, z, z podpisany do, na dostawy z, z innych krajów, więc no tutaj tego paliwa jakby nie, tak, mamy zabezpieczone, więc to paliwo może nawet odrobinę potanieje.
Tak jest, zabezpieczamy się jak możemy.
Natomiast to jest właśnie to, o czym mówisz.
Ten, ten komunikat, ta informacja, że tego paliwa może nie być, tak, przełożyła się na panikę ludzi. I to jest ten zabieg, który był poniekąd wykorzystywany przy pandemii, tak, że nic nie będzie w sklepach, że wszystko będzie pozamykane, że będzie taki trochę zombieland.
Wszyscy się nawzajem, nie Kacper, napędzaliśmy, rzucaliśmy się na półki sklepowe.
Tak, wszyscy, wszyscy. Tak, i to jest właśnie to, że jedna osoba zobaczy skrawek informacji, przeczyta, powieli ją dalej do innej osoby i zaczyna się siać panika. I właśnie najłatwiej, najprościej po prostu zasiać tak naprawdę w nas panikę i wtedy w sytuacji, w której się czegoś boimy, stresujemy się, tak naprawdę odcina nam troszeczkę takie racjonalne myślenie i włącza się nam po prostu taki tryb przetrwania i, i, i tak naprawdę jakiegoś takiego bezpieczeństwa i to przekłada się właśnie na takie zachowania, na zachowania na zasadzie właśnie, że a muszę pojechać nakupić i były później zdjęcia i sytuacje, że ludzie tak naprawdę jakimiś karnistrami wywozili te, te paliwa
A, kanistra kanistry. E, nie wiem, Kacper, czy widziałeś e, zdjęcia, filmiki, jak ludzie podjeżdżali z e, foliowymi normalnie jakimiś opakowaniami wielkimi, nie?
reklamówkami.
I lali to paliwo do foliowych worków, no.
Tak, już nie, nie, nie muszę wspomnieć, że trzymanie czegoś takiego w piwnicach, szczególnie w, w blokach mieszkalnych, to po prostu jest, to jest po prostu spanie na bombie, więc
Ojej. Nie, no. Sam transport już jest bardzo niebezpieczny. Tak, tak, bardzo niebezpieczny. Więc, no i teraz zobaczcie, e, co było celem działania służb rosyjskich, bo myślę, że możemy używać takiego sformułowania i nie będzie to z mojej strony albo Kacpra e, zbyt daleko idąca nadinterpretacja czy, czy dokładanie od siebie.
myślę, że tak.
Co było celem e, tego działania? Przede wszystkim wzbudzenie paniki. Zobaczcie, jak mnóstwo osób w obliczu tej tragedii, która się dzieje, która, do, do której strachu wobec której mamy ogromnie prawo, tak?
Tak.
My mamy prawo się bać, mamy prawo się czuć nieswojo, mamy prawo się czuć zestresowani tym, co się dzieje za naszą granicą i, i, i pewnie tak się będziemy czuli, natomiast musimy nad tym panować.
Mhm.
I w obliczu tego strachu, zobaczcie, prosta wiadomość na zasadzie trzeba zatankować, bo nie będzie paliwa.
Tak. Czegoś nie będzie.
I jak będziesz chciał uciekać z tego kraju, bo tutaj pewnie za chwilę Rosja przyjdzie, to nie będziesz miał czym.
Tak.
Będziesz miał pusty bak. Zobaczcie, jaką panikę to wywołało.
Tak, i teraz, i teraz jeszcze, jeszcze co jest ciekawe, co jest ciekawe w tej sytuacji, że poza jakby zasianiem paniki w umysłach ludzi i, i jakby wprowadzenie ludzi w stan stresu i, i niepewności powoduje to paraliż, bo stacje, stacje, stacje tak naprawdę benzynowe są przeważnie na wjazdach, wyjazdach, centrach też miast.
Tak.
No i teraz zobaczcie, jeśli tak jak w obecnych sytuacji było tak naprawdę dziesiątki samochodów, które zablokowały wjazd i wyjazd. Blokuje się, paraliżuje się po prostu też miasta, drogi wyjazdowe, dojazdowe. I teraz w sytuacji, kiedy naprawdę trzeba by było uciekać, nie byłoby takiej możliwości, bo wszystko by było poblokowane. Więc, więc tutaj tak naprawdę, tak jak widzicie, jakaś jedna informacja przekłada się później na takie konsekwencje, jak, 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 jakie na przykład jest zablokowanie dróg wyjazdowych czy dróg wyjazdowych z miast.
To
I to jest, dlatego właśnie powiedziałem na początku, że to jest narzędzie w wojnie, w walce hybrydowej, hybrydowej, bo to przekłada się na faktyczny paraliż, yy, zwykła po prostu informacja, dezinformacja, yy, sianie właśnie tej paniki, o której, Patryk, wspomniałeś.
tak. Yy, idąc, idąc, idąc dalej tym, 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 zobaczcie tylko jednym na razie przykładem, jedną, jedną informacją, która w e, odpowiedni sposób rozpowszechniona, e, na odpowiednią skalę i w odpowiednim czasie wywołała nie tylko skutki paniki w nas wszystkich, psychologiczne skutki, że zaczęliśmy się jeszcze bardziej bać, zaczęliśmy się jeszcze bardziej odczuwać to, co się dzieje za naszą wschodnią granicą.
Tak. Mhm. Mhm.
To, co powiedział Kacper, e, przełożyło się to na konkretne też, powiedzmy sobie już, fizyczne działania, czyli na paraliż miast.
Mhm.
Mało tego, to, czego wszyscy się baliśmy, że tego paliwa może zabraknąć, zaczęło się ziść, dokładnie, bo i to nie dlatego, że zabrakło, bo jest konflikt na Ukrainie, zabrakło właśnie przez działania ludzi, po, z, którzy kupili dezinformację, którzy dali się nią ponieść yy, i zabrakło paliwa, bo logistycznie centrale paliw, logistycznie to paliwo, nie, dokładnie, nie, nie byliśmy przygotowani na to, żeby tak szybko, tak dużo paliwa w tak krótkim czasie dowieść na stacje benzynowe, więc przez to znowu te ceny i to, czego się baliśmy, żeby to jak najdłużej się nie, nie zadziało, to znowu to się wydarzyło, czyli przez, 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 przez to nasze działanie ceny poszły w górę.
Tak. Ziściło się. Nie były przygotowane na dostawę. Tak. To, to, to jest tak zwana, tak, dokładnie, to jest tak zwana samorealizująca się przepowiednia.
Mhm.
Czyli pewne działanie, które, które zostaje zapowiedziane, realizuje się przez to, że ludzie chcą tego uniknąć, więc, yy, więc, więc, więc to tak jest. No dobra, Patryk, a powiedzmy jakieś jeszcze kolejne przykłady.
Jedna prosta informacja wystarczyła, nie?
No, tak, dokładnie.
<laughs>
A jakieś jeszcze może jakiś przykład albo kolej, kolejny, no?
Kolejny, tak, słuchajcie, kolejny, kolejny, kolejny przykład, e, przykład, który był połączeniem teraz, zobaczcie, bardzo, bardzo ciekawym, bo było to połączenie działań propagandowych, dezinformacyjnych, czyli wojna hybrydowa pełną parą e, z działaniami militarnymi. Mam na myśli e, to, co, co, jakim działaniem ze strony Rosji było e, zajęcie terenów elektrowni w Czarnobylu. Ono było ważne z punktu widzenia celów rosyjskich, strategicznych, co najmniej z tych dwóch powodów.
Mhm.
Pierwszy powód to było to, że Czarnobyl, jakbyście sobie zobaczyli na mapę, to Czarnobyl leży praktycznie na prostej linii między Białorusią a Kijowem, tak? Jest, jest po prostu na drodze, tak?
Jasne.
Więc wojska rosyjskie tak czy siak, idąc tą najkró- dokładnie, idąc tą najkrótszą drogą z Białorusi, ten Czarnobyl gdzieś w tych okolicach by, by się przemieszczały.
Logistycznie. Mhm.
Natomiast, i to był pierwszy cel, czyli militarno-logistyczno-strategiczny, tak, ten punkt. Natomiast drugi cel, zajęcie, militarne zajęcie elektrowni w Czarnobylu miało swój wydźwięk i zostało wykorzystane do celów dezinformacyjnych, propagandowych, bo Rosja od razu po tym zaczęła rozpowszechniać dezinformacje i fałszywe informacje na temat tego, że to się może teraz w coś złego na nas przerodzić, że tam może teraz nastąpić jakiś wyciek radioaktywny, że Rosja będzie chciała teraz robić tak zwane brudne bomby, czyli wykorzystywać te, te, te składowisko tych odpadów radioaktywnych, które tam są, do tego, żeby teraz napromieniowywać ludzi i atakować tym, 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 tym zagrożeniem radiologicznym, które, które tam może, które tam może być.
Mhm. Dokładnie.
Zobaczcie, znowu do, wracamy do tego, co mówiliśmy na początku. Jak dzisiejszy konflikt zbrojny jest wielowymiarowy, tak? Zajęcie strategiczne punktu od razu zostało wykorzystane również do dezinformacji.
Tak.
I znowu, teraz w co to się przerodziło, nie? W co to się przerodziło?
Jasne.
W panikę?
Jasne. Dokładnie, dokładnie, dokładnie to jest to, o czym mówisz. E, ja myślę, że jeszcze jest generalnie przykładów i sytuacji dużo więcej i o nich też będziemy sobie, e, myślę, mówili w, w naszych dalszych spotkaniach, bo planujemy je cyklicznie, e, cyklicznie wydawać i, i opowiadać wam o różnych rzeczach, więc generalnie powoli podsumowując temat dezinformacji i, i, i temat tego, jak to ma wpływ, myślę, że teraz jeszcze kilka takich może porad bądź sugestii odnośnie tego, jak się troszeczkę tego wystrzegać, bo myślę, że to jest też istotne, żebyśmy wiedzieli tak naprawdę, jak się tego wystrzegać.
Tak, tak, masz rację, Kacper, to jest ogromnie ważne.
No przede wszystkim nie powielajmy niez-, niezweryfikowanych informacji.
Tak jest.
Jak możemy je weryfikować i jak możemy je potwierdzać, no to myślę, że zaraz tutaj też Patryk, Patryk podpowie. Natomiast co jest jeszcze istotne, pamiętajcie też, że też nie każde media, nie mówię o tych, o, nie, nie mówię o tych, które oglądamy w telewizji, ale generalnie nie każde media, nie każde, nie każde redakcje, nie każde portale też zawsze podają poprawne informacje.
Mhm.
Musimy też, musimy też zwracać uwagę na to, czy jest to potwierdzona informacja, bo często też i w telewizji, jak oglądam różnego rodzaju serwisy informacyjne, to jest wprost mówione, że podajemy tylko zweryfikowaną informację i opierajmy się na tym.
Mhm.
Jeśli coś jest naprawdę powielane i coś, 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 co jest, coś, co jest tak naprawdę też sianiem paniki, no to musimy tutaj to też troszeczkę na chłodno, na spokojnie przeanalizować. Więc Patryk, co, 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 co ty byś mógł jeszcze ze swojej strony powiedzieć?
Yy, tak, do, do, do tego, co powiedział Kacper, To, to, co powiedział Kacper, to jest fundament, czyli używanie sprawdzonych, zweryfikowanych źródeł informacji, niekoniecznie, moim zdaniem, źródeł, które są tymi źródłami od mass mediów, od tych, które, które widzimy, widzimy w, w telewizji.
Jasne.
Jest mnóstwo świetnych, może, może nie mnóstwo, mnóstwo przesadziłem, ale, ale jest naprawdę kilka bardzo dobrych, dużych grup na Instagramie i na Facebooku, profili, które podają naprawdę świetne, zweryfikowane informacje.
Rzetelnych. Mhm.
I, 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 i polecamy, żeby właśnie z takich źródeł korzystać, więc dobre, sprawdzone źródła. To, co, to, te, to też, o czym wspomniał Kacper, czyli niepowielanie od razu jakichś krzykliwych informacji dalej, bo pamiętajcie, że właśnie cechą tą dezinformacji będzie to, żeby ona była krzykliwa, żeby była chwytliwa, tak?
Jasne. Mhm. Tak, i żeby ona, żeby ona wprowadzała albo niepokój, albo, albo takie poczucie, że trzeba coś szybko i nagle zrobić.
Do, dokładnie, do, do, dokładnie tak, więc słuchajcie, z, jeśli natraficie na jakąś informację, która jest po pierwsze jakaś nowa dla was, tak?
Mhm.
Ta informacja jest no taka naprawdę albo bardzo niepokojąca, albo, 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 albo trafiająca do was.
Mhm.
To zanim ją dalej powielicie, postarajcie się popatrzeć właśnie, czy ta informacja jeszcze w jakichś innych źródłach, z których korzystacie, gdzie pobieracie wiadomości, jest rozpowszechniania.
Mhm. Jasne.
Przegooglujcie to, tak? Googlowanie może być bronią obusieczną, ja to wiem, bo mogą wam wyskoczyć wyniki właśnie z kolejnymi powielonymi portalami, ale sprawdźcie, co jeszcze ktoś na ten temat pisze. Zastanówcie się nad tym w takim kontekście, bo to jest już to, to jest trzecia rada.
Mhm. I co jest jeszcze też, myśl, myślę, istotne, żebyśmy też bezkrytycznie nie powie...
Kto Nie, nie, tylko wiesz co, bo chodzi, chodzi, chodzi mi o to, że jeszcze, żeby się zastanowić nad tym, co czytacie, kto odniesie korzyść z mojego działania, które może być motywowane tą informacją, z mojego, z tego, jak ja się będę czuł, tak?
Nie po... Tak.
Jeśli jest to krzykliwa informacja, która znowu będzie za chwilę dotyczyła, znowu gdzieś będzie konflikt w pobliżu elektrowni jądrowej i znowu gdzieś będzie, wszyscy się rzucą na płyn Lugola, co jest bezmyślne, nie kupujcie płynu Lugola, po prostu nic nam nie grozi. Po drugie, on wcale wam nie pomoże, każdy lekarz wam to powie. To, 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 to że za, za komuny o tym płynie Lugola była mowa, to to za komuny, czyli za nie najlepszych czasów.
Tak.
Więc znowu będzie działo się coś na, na, na froncie, co, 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 co będzie pozwalało, będzie źródłem dezinformacji, to zanim dalej to powielicie, zastanówcie się, kurczę, to komu by zależało na tym, żeby wszyscy zaczęli panikować, że w Polsce może być zagrożenie radiacyjne i żeby to wywołało w Polsce panikę? Ukrainie czy Rosji?
No myślę, my, myślę, że, myślę, że, że takie, takie zagrożenie by byłoby nie tylko u nas, więc jeśli też inne państwa nie reagują, nie potwierdzają tej informacji, to nie jest ona zupełnie e, potwierdzona.
Tak jest. Tak jest. Tak jest.
Słuchajcie, i też tak na ostatnie, ostatnie myślę tutaj e, jakby sugestia, też bezkrytycznie nie powielajmy komentarzy też i to, co ludzie piszą w internecie, bo pamiętajcie też, że mogą to być osoby bądź konta prowadzone, podstawione przez różnego rodzaju służby, które, które, tak, które planują, planują siać po prostu panikę.
Których jest pełno, to jest udowodnione.
Słuchajcie, na dzisiaj, na dzisiaj myślę, że to już tyle.
Kacper jest świetnym moderatorem, bo on dobrze wie i widzi po mnie tutaj, że ja w blokach startowych już odpalam kolejne tematy, ale bardzo Ci, Kacper, dziękuję za to, że moderujesz tą rozmowę, bo tak, tak, bardzo Ci dziękuję.
Spotkamy się spot- Ta, tak, że, że, żeby nie było tak, że będzie po prostu cięcie i znikniemy.
Tak jest.
Słuchajcie, widzimy się, myślę, w, w kolejnym spotkaniu już niebawem.
Tak jest, już niebawem.
Opowiem, poruszymy sobie kolejne kwestie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Dajcie też w komentarzach znać, o czym byście chcieli, żebyśmy też porozmawiali, co, co może, żebyśmy wytłumaczyli bądź poruszyli, co jest dla Was też istotne bądź niezrozumiałe i na pewno na to odpowiemy.
Tak, tak.
Super było wrócić, spotkać się ponownie i myślę, że do zobaczenia w kolejnym spotkaniu.
Na pewno do zobaczenia.
Dzięki.
Trzymajcie się. Hej, cześć.
Cześć.